W tej opinii Dąbrowskiej zobaczysz, jak ten dwustopniowy plan diety ma na celu oczyszczenie organizmu z toksyn i przywrócenie jego wewnętrznej równowagi. W opisie zamieściliśmy szczegółowy plan diety. Będziesz także wiedział, jak uzupełnić dietę owocowo-warzywną pysznym napojem śniadaniowym, który pomoże Ci schudnąć i naturalnie odmłodzi Twoje ciało. Czym więc jest ta dieta warzywno-owocowa? Zasadniczo ta restrykcyjna dieta jest stosowana jako tymczasowe leczenie, które dostarcza organizmowi enzymów, mikroelementów i witamin, pozytywnie alkalizuje i detoksykuje ciało. Następnie poprawia mechanizmy samoleczenia, aby przywrócić równowagę i przywrócić dobre zdrowie. Jak działa dieta warzywno-owocowa? Ta dieta może trwać kilka dni lub kilka tygodni, w zależności od Twojej kondycji fizycznej. Dieta warzywno-owocowa składa się wyłącznie z roślin o niskiej zawartości skrobi i o niskiej zawartości cukru. W porównaniu do tradycyjnego żywienia zapewnia pięć razy mniej kalorii. Oznacza to, że Twoje ciało otrzymuje osiemset kilokalorii dzień, co jest wszystkim, czego potrzebuje, aby zachować zdrowie. Twoje ciało otrzymuje również potrzebne białka i węglowodany. Zawartość tłuszczu jest dwadzieścia razy niższa, co oznacza, że ta dieta jest rodzajem postu pod nadzorem lekarza. Kiedy stosuje się tak restrykcyjną dietę, cały metabolizm przechodzi w spalanie, oczyszczanie, regenerację. Raporty medyczne mogą wskazywać na śladowe ilości acetonu. Ten i inne ciała ketonowe powstają w procesie spalania tłuszczu. Dostarcza paliwa potrzebnego mózgowi podczas postu. Jakie są korzyści z diety Dąbrowskiej? Poprawia się ogólna kondycja fizyczna. Otrzymujesz silniejsze ciało i więcej energii. Twoje ciało jest odmładzane dzięki lepszej jakości snu, poprawionej pamięci i nastroju. Po zakończeniu tej diety najważniejsze układy odpornościowe, nerwowe i hormonalne powinny działać lepiej. Jakie są wady tej diety? Surowe warzywa muszą być spożywane w postaci sałatek dla szybszych rezultatów. Do zupy nie można dodawać tłuszczu, śmietany ani jogurtu. Podczas zabiegu oczyszczającego powinieneś wypić od dwóch do trzech litrów wody o niskiej mineralizacji. Należy unikać produktów wytwarzanych z białego cukru i mąki. Ogólnie rzecz biorąc, możemy powiedzieć, że dieta owocowo-warzywna jest dobra w perspektywie długoterminowej. Jest to zdrowe jedzenie, które pasuje do tradycyjnego leczenia poważnych chorób. Pełny opis diety został zawarty w opisie, w którym znajdziesz również naturalne i smaczne rozwiązanie, aby schudnąć.